Dziennik Włodawski, dzień dobry Państwu. Wczoraj około godziny osiemnastej we Włodawie na skrzyżowaniu ulic Chełmskiej i Wyrykowskiej doszło do poważnie wyglądającej kolizji. Policjanci na miejscu ustalili, że u kierującej Oplem Zafirą nastąpiła awaria układu hamulcowego, w efekcie czego sześćdziesięciotrzylatka z gminy Łukowa, nie mogąc zahamować, uderzyła w jadący pojazd marki Volkswagen. Pojazd przewrócił się na bok, a sześćdziesięcioletnia kierująca z obrażeniami ciała została przetransportowana do szpitala. Na szczęście nie odniosła poważnych obrażeń. W czasie prowadzenia przez policjantów czynności droga była zablokowana, zorganizowane zostały objazdy. czwartego maja obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Strażaka. Dzieci z przedszkola miejskiego numer jeden miały okazję gościć strażaków z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej we Włodawie. Panowie w ciekawy sposób przybliżyli przedszkolakom specyfikę pracy strażaka, jednocześnie prezentując strój i podręczny sprzęt. W trakcie spotkania dzieci dowiedziały się, że praca strażaka nie polega tylko na gaszeniu pożarów, ale również na udzielaniu pomocy podczas wypadków samochodowych oraz asyście podczas różnych akcji. Od niedzieli pierwszego maja na terenie całego kraju możemy spotkać kolumny pojazdów wojskowych biorące udział w ćwiczeniach. Z tej okazji wojsko zwraca się z apelem do mieszkańców. Prosi wszystkich, aby nie publikować informacji i zdjęć obrazujących ruchy wojsk i ich lokalizację, dat i godzin przejazdów kolumn wojskowych, danych dotyczących wylotów i lądowań wojskowych statków powietrznych. Bądźmy świadomi zagrożeń. Każde nieprzemyślane działanie w sieci, publikowanie zdjęć przedstawiających ważne wojskowe obiekty, instalacje, urządzenia może mieć negatywne konsekwencje dla systemu bezpieczeństwa i obronności. Mieszkanka gminy Urszulin zgłosiła policjantom komisariatu, że została oszukana podczas sprzedaży ubrań. Kobieta założyła konto na jednym z portali, żeby sprzedawać ubrania. Na portalu umieściła ogłoszenia sprzedaży płaszcza oraz butów. Po pewnym czasie otrzymała wiadomość od rzekomo zainteresowanej osoby. W treści był link, przez który miała się zalogować, podając dane do swojej bankowości elektronicznej. Kobieta też tak uczyniła. Niestety po pewnym czasie otrzymała kolejną wiadomość, tym razem, że z jej konta zostały wypłacone środki. Pokrzywdzona zorientowała się, że straciła tysiąc sześćset złotych. Materiał zebrał i przygotował Konrad Kowalski. Dobrego wieczoru.